Cześć, witajcie. Prezenter Alien, kłaniam się i zapraszam Was bardzo, bardzo gorąco na pierwszy fajny odcinek. Dzisiaj w odcinku, oj, będzie się sporo działo, mianowicie łodzie budżetowe. Tak, budżetowe łodzie, startuje projekt, a więc będziecie mogli zobaczyć, jakie łódeczki są na sprzedaż, bardzo, bardzo tanie, takie bardzo fajne. Oczywiście projekty. Zawsze trzeba chwilę posiedzieć nad nimi. Zapraszam gorąco. Cześć, witajcie. Ja mam oczywiście dla Was dzisiaj co? Kolejną jednostkę. Budżetową oczywiście. To takie za małe pieniądze. Ta jednostka 200 euro. To jest norweska łódeczka rybacka, pełna, niezatapialna, praktycznie nietonąca. Tutaj to, co widzicie, ten nypelek, który tu był pokazywany jest, tu jest wyjście na przewód paliwowy, dlatego że zbiornik paliwa można sobie schować pod siedzenie. Jednostka, no, delikatnej uwagi wymaga, porządnego umycia, ewentualnie wymalowania w środku. Z zewnątrz wygląda bardzo, bardzo dobrze. Jak widzicie, tu z przodu jeszcze taki kawałek plandeki jest do przykrycia jej, ten zielony. Tu z przodu, jak widzicie, również mamy możliwość, że tak powiem, klapnąć sobie. A jak widzicie, z zewnątrz ona wygląda bardzo dobrze i z góry mówię, że ona jest bez trailera, ale będzie jedna jednostka z trailerem, więc na spokojnie. Ta jednostka ma 3,20, 3,40, a coś w tych granicach, zaraz dokładnie będziemy wiedzieć, chyba 3,40, 3,20, tak, 3,20 Ryc, 3,20 to jest dokładny jej brand. Tu z tyłu, jeśli chodzi o pawłęż, tu będzie trzeba wstawić kawałeczek drewna między tą stal, którą widzicie z tyłu. To jest taka jedyna atencja, której ona wymaga tak naprawdę, jakiejś takiej poważniejszej. A więc na spokojnie, no mówię wam, dwie stówki i jest wasza. Można w sobotę, albo nie, w niedzielę. W niedzielę można wam dowieźć. Jak widzicie, ma uchwyty z tyłu do przenoszenia, bo to jest lekka jednostka. Generalnie rzecz biorąc, dwie osoby spokojnie, z kulturką na rybki mogą śmigać i to naprawdę niemalże na każdy zbiornik. I tak to stwierdził mój znajomy, stary, przecież ta łajba to ją pakujesz do busa i jedziesz. <laughs> No też można, dlaczego nie? Ja wam jak najbardziej ją polecam dla tych, którzy mają mało pieniędzy, a chcieliby czymś popływać, coś mieć. A silnik w granicach, no 8 koni tutaj w zupełności wystarczy. Również wam powiem, że niedługo pokażą się materiały razem z silnikami. Budżetowe silniki też mamy. I to naprawdę w mega cenie, wierzcie mi. A więc jeśli chcecie, kontaktujcie się. Kontakt, zakładka informacji o kanale albo w komentarzach piszcie, że jesteście zainteresowani.
Wyślemy Wam numer telefonu, możecie spokojnie zadzwonić, obsługę macie w języku polskim, więc się w ogóle tym nie przejmujcie. Ryc 320, 3,20 długości czeka, czeka na kogoś, kto by chciał się nim zająć. No bo jeśli nie wy, to na pewno zjawi się ktoś inny. No ale przecież przydają się łodzie budżetowe. A więc pozdrawiam i czekajcie na kolejne materiały.